Bagażnik Kia Stonic 2023 rok. Wygląda w taki sposób. Mamy uśmiechniętą pandę. Bagażnik zwykła blacha. Mamy jeden schowek, cztery uchwyty. Taki plastikowy haczyk jeden. Plastikowy haczyk drugi. I na dole mamy cztery uchwyty do mocowania bagażu, ale też nie wyglądają zbyt solidnie. W bagażniku <clears throat> nie ma kompletnie ocynku i 26 bez ocynku. O, tutaj się nagle ocynk pojawił. Nie. No to bez ocynku. Tak jak mówiłem. Całość jest kompletnie bez jakiegokolwiek ocynku. No i tu w jednym miejscu jeszcze, żeby nie było. Tak, nie mamy nigdzie ocynku. Przedział silnika Stonic 2023 wygląda w taki sposób. Przebieg 40 tysięcy. Z ciekawostek akumulator ma koreczki do napełniania. Mamy bagnet do sprawdzenia oleju i olej wygląda nam w taki sposób, czyli ładnie, czysto. Auto ma 40 tysięcy przebiegu, lekko ponad. Także w tym akurat modelu jeszcze możemy sobie sprawdzić olej. Mamy trzy cewki zapłonowe Denso, czyli tak jak w Toyotach i w innych. Z ciekawostek korek wlewu oleju znajduje się pod przykrywą na silniku, trzeba ją zdemontować. Olej na korku świeżutki. No i widać łańcuszek przez wlew. Można sobie zerknąć. O, dobra.